Hejko, witajcie! Odezwała się do mnie firma BeenTo, która poprosiła mnie o sprawdzenie, przetestowanie jej nowej aplikacji. Dlategoż to czynię i zaprezentuję Wam nową aplikację dla fotografów, która właśnie wchodzi na światowy rynek. Tak sobie pomyślicie, że tych aplikacji dla fotografów jest pierdyliant i po co kolejna? No to jest, powiem Wam, aplikacja, którą interesują zdjęcia, a nie jakiś algorytm, którego nikt nie rozumie. Jeśli wiecie, o czym mówię. Aplikacja nazywa się BeenTo. Jest to aplikacja darmowa, czyli po polskiemu byłam, byłem, tyle że pisana razem, zdjęcia przeróżnych fotografów i możemy się inspirować, oglądać. No to, co robimy ogólnie na innych aplikacjach tego typu, ale co wyróżnia tę aplikację spośród innych? Już Wam mówię. Załóżmy, że urzekło nas zdjęcie tej pięknej kaczuszki, tudzież gąski. Zobaczcie, obok mamy coś takiego jak tips. Jak sobie w to klikniemy, to wyskakują nam wszystkie parametry, nawet model aparatu, którym zostało zrobione to zdjęcie. I w tym momencie już nie musicie pytać się w komentarzach,
Jakim aparatem zostało zrobione to zdjęcie, jakim obiektywem. Wszystko macie napisane.
To jest taka zajawka dla ludzi, którzy interesują się sprzętem. Wszystko jest po prostu opisane. Poza tym, że można jakieś komentarze dawać i tak dalej. Ja Wam pokażę mój bardzo rozbudowany profil, bardzo rozbudowany, w którym mam <laughs> tylko dwa posty. Proszę bardzo, zdjęcie, które zrobiłam w Warszawie, wiadomo gdzie, ale też jest napisane, w którym to było miejsce, jakby ktoś nie wiedział, na przykład jakiś obcokrajowiec. Wchodzimy sobie w lokalizację i automatycznie pokazuje nam się lokalizacja, ponieważ ta aplikacja jest integrowana z mapami Google'a. Proszę bardzo, zostało ono zrobione dokładnie tutaj. Proste, nie? A inne moje zdjęcie zostało zrobione na dworcu głównym w Poznaniu i też Wam się pokażę to miejsce, nawet to, jak ten chlebak teraz wygląda. I kolejna rzecz, która zainteresuje też pasjonatów sprzętu, mamy coś takiego jak My Gear. I tutaj mam sprzęt, jakim wykonuję zdjęcia. Testowo sobie wpisałam dwie rzeczy, jakimi najczęściej robię zdjęcia. I teraz tak, ciekawostka jest taka, że jak kliknę teraz w mój aparat, to wyskoczą mi zdjęcia, jakie zostały zrobione tym aparatem przez innych fotografów. Na przykład zdjęcie tego mostu. Proszę bardzo, wchodzimy w tipsy. Tamron 28, 28, 200, wszystko jest, proszę bardzo. Idziemy dalej. Zainteresowało mnie bardzo mocno To zdjęcie, klikamy w nie, ale załóżmy, że bardzo mi się to zdjęcie podoba i jest coś takiego, że mogę to zdjęcie zapisać. O, tutaj w tym miejscu zapisane, już jest w moich ulubionych. Klikając Explore, czyli coś takiego, mamy tak w okolicach do 100 km, możemy zmienić tą wartość na 20, 10, nawet 500 km. W okolicy 100 km od naszego miejsca zamieszkania zdjęcia zrobione przez innych fotografów. I też możemy na przykład kliknąć tego fotografa, powiedzieć mu, napisać do niego, że nam się podobają jego zdjęcia i czy chciałby na przykład się spotkać, porobić razem zdjęcia, czy coś takiego. <laughs> Zaleciało to trochę fotograficznym Tinderem, ale wiecie, o czym mówię. Jeszcze nie jest to aż tak bardzo popularne. O, to fioletowe, pfu, pomarańczowe to jest moje zdjęcie, ale jak poznacie tą aplikację, to może ta mapa się trochę rozrośnie. Możemy tutaj w ogóle wpisać jakiekolwiek inne miasto świata i tam też są inni fotografowie, możemy podglądać ich zdjęcia. To jest też dobre, jak na przykład do takiego Los Angeles się wybieramy i też szukamy miejscówek na fajne zdjęcia, to tutaj mamy taką podpowiedź, gdzie można się udać, aby zrobić na przykład zdjęcie no, czegoś takiego. Że takie coś w ogóle istnieje. Także ta aplikacja tak pomału raczkuje, ale ja widzę w niej potencjał. Chociażby na przykład jak się lepiej rozwinie, to na przykład ja jakbym miała jakiś biznes typu restauracja, to bym na przykład robiła zdjęcia wokół tej restauracji, na przykład moich, nie wiem, dań. Nie wiem, czy tak można, ale pewnie tak, bo tutaj nie ma ograniczeń, że można robić tylko krajobrazy czy coś takiego. I w momencie, kiedy ktoś ma tą aplikację, zobaczy zdjęcie na przykład jakiegoś mojego kotleta, wejdzie w lokalizację, znajdzie restaurację. No ogólnie do zabawy, do oszczędzania czasu, no bo pokazuje nam fajne miejscówki, do kontaktu z innymi fotografami z okolicy. Ja jestem też ciekawa Waszych opinii, co Wy w ogóle o tym sądzicie. Czy według Was to jest kolejna zbędna aplikacja na rynku, czy coś fajniejszego? Według mnie coś fajniejszego, ale co z tym będzie, no to czas pokaże.